Buongiorno! Wybierasz się do Włoch? Ta podcastowa lekcja jest dla Ciebie. W tym odcinku poznasz dziesięć pytań, które możesz usłyszeć w trakcie pobytu we Włoszech. Przed Tobą sto czterdziesty odcinek podcastu Oltremare Włoski przy kawie. Ja nazywam się Antonina Jasnorzewska i bardzo się cieszę, że się spotykamy. Myślę, że tak na samym początku, gdy przejawimy jakieś oznaki tego, że chcemy mówić po włosku, to możemy usłyszeć pytanie parla italiano. Czy mówi pan, pani po włosku? To będzie dzisiaj nasze, nasze pierwsze pytanie. Ono może też wybrzmieć w wersji na ty, czyli parli italiano. Włosi bardzo często, nie mówię, że takie zawsze, bo różne historie mi przywołujecie, ale w większości przypadków bardzo się cieszą, gdy my po włosku mówimy. Czasem sami chcą poćwiczyć angielski, ale jednak myślę, że w większej ilości przypadków będą się cieszyli z tego, że po włosku mówimy i może właśnie paść takie pytanie parla italiano, czy mówi pan, pani po włosku? Lub możemy usłyszeć, to już nie jest pytanie, tylko stwierdzenie, możemy usłyszeć parli bene italiano, dobrze mówisz po włosku. Drugie pytanie będzie takim pytaniem lotniskowym. Wybierając się do Włoch, myślę, że część z tych podróży odbywa się samolotem i przyda się takie słówko jak la carta d'imbarco, czyli karta pokładowa i pytanie mi può mostrare la carta d'imbarco? Czy może mi pan, pani pokazać kartę pokładową? My ją często mamy na telefonie, nic nie stoi na przeszkodzie, by pokazać ją właśnie w ten sposób. Trzecie pytanie przyda się wtedy, gdy potrzebujemy jakiegoś biletu. Tu myślę, że będzie to najczęściej pytanie, które padnie na przykład w pociągu, gdy będziemy przejeżdżać pomiędzy włoskimi miastami. Pytanie trzecie na dziś to posso vedere il suo biglietto? Czy mogę zobaczyć pana, pani bilet? Czwarte pytanie będzie takim pytaniem typowo targowym, <laughs> to znaczy możemy je usłyszeć na targu, gdy będziemy o coś prosić, o prosciutto, o parmezan, o jakieś owoce czy warzywa. To się może wydarzyć na targu, może się też wydarzyć w supermarkecie. I to pytanie brzmi quanto ne vuole? Ile pan, pani tego chce? To ne wskazuje nam nie na przeczenie, tylko na to coś, o czym mowa była wcześniej. Pokazaliśmy na prosciutto, poprosiliśmy, że chcemy trochę prosciutto, więc pada pytanie, ile pan, pani tego chce? Quanto ne vuole?
Piąte pytanie będzie pytaniem, które będzie niejako kontynuacją. Zamawiamy sobie tu na targu, robimy zakupy, czy to parmezan, czy to jakieś figi, czy to jakieś karczochy. I po dwóch naszych prośbach wybraliśmy sobie jakieś prosciutto, wybraliśmy sobie jakiś ser. Pada pytanie ze strony sprzedawcy: desidera altro? Czy chce pan, pani coś jeszcze? Ono może być też w wersji vuole altro albo qualcos'altro. W takich trzech wersjach możesz usłyszeć to pytanie. Szóste pytanie przyda się, gdy będziemy chwytać jakąś kanapkę, o na przykład pizzę rzymską na kawałki, czyli wiecie, takie miejsca, gdzie możemy coś szybkiego do jedzenia złapać. Może paść pytanie vuole mangiare qui o è da portare via? Czy chce pan, pani zjeść tu, czy to na wynos? W ogóle warto zapamiętać ten zwrot da portare via, czyli na wynos. Siódme pytanie będzie bardziej już restauracyjne. Bardziej oblegane restauracje to takie restauracje, w których warto zrobić rezerwację i możemy, podchodząc do osoby, która obsługuje tu stoliki i przydziela gościom stoliki, usłyszeć pytanie: ha una prenotazione? Czy ma pan, pani rezerwację? Ewentualnie w wersji avete prenotato? Czy zarezerwowaliście państwo? I rzeczywiście, jeśli jesteśmy gdzieś na dłużej, to warto gdzieś przechodząc może wcześniej, dzień wcześniej obok restauracji, gdzieś sobie tę rezerwację zrobić, żeby mieć pewność, że usiądziemy i zjemy w tej restauracji, o której sobie marzyliśmy. Ósme pytanie będzie pytaniem także restauracyjnym. Myślę, że te wizyty w różnych trattoriach, knajpkach to jest taka, taka naturalna czynność, którą robimy, będąc we Włoszech, bo warto tam jeść, bo je się bardzo dobrze. Kelner do nas podejdzie i zapyta: Signori, avete scelto? Proszę Państwa, czy wybraliście? Ewentualnie w liczbie pojedynczej signore, signora, ha scelto? Proszę pana, proszę pani, czy pan, pani wybrała? Dziewiąte pytanie to również pytanie restauracyjne. Pewnie dostaniemy takie pytanie jak vuole qualcosa da bere? Czy chce pan, pani coś do picia? Ewentualnie w wersji skróconej qualcosa da bere? Coś do picia. I dziesiąte pytanie, które możemy usłyszeć, to pytanie również, które może paść w restauracji, ale również w jakimś sklepie.
Paga con carta o in contanti? Czy płaci pan pani kartą czy gotówką? In contanti to gotówką, con carta to kartą. Ewentualnie możecie jeszcze usłyszeć wersję con il bancomat. Ja wiem, że to się nie kojarzy z kartą debetową, ale uwierzcie mi, że tak w niektórych częściach Włoch nazywa się taką najprostszą kartę płatniczą. Więc ewentualnie możecie usłyszeć paga con il bancomat o in contanti. I w wersji bardziej intuicyjnej paga con carta o in contanti. Mam nadzieję, że uda Ci się usłyszeć któreś z tych pytań w najbliższej przyszłości i pamiętaj, że do włoskich podróży możesz się przygotować po to, by faktycznie wchodzić w interakcję z Włochami i trzymam za Ciebie bardzo, bardzo mocno kciuki. Zawsze możesz dołączyć do mojego kursu online Włoski Start i uczyć się z gotowym planem nauki i opanować takie niezbędne zwroty przed wyjazdem. Wejdź na wloski start kropka p l i dołącz do naszej społeczności. Link zostawiam w opisie. Jeśli masz już kurs Włoski Start lub czekasz na wyższy poziom, to daję znać, że premiera będzie miała miejsce zaraz po wakacjach. Ty już dziś możesz się zapisać na listę oczekujących. Link również zostawiam w opisie. Buona giornata i alla prossima!